Witam wszystkich miłośników motoryzacji PRL-u i nie tylko. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją motorynkę Romet Pony M2 z 1984 roku. Tak się ona prezentuje. Nie jest jeszcze w 100%, że tak powiem, gotowa, ale to powiem w trakcie prezentacji. Dobrze, zacznijmy może od silnika w sumie. Silnik jest to oryginalny model z oryginalnym numerem, taki, który był przy tym motorowerze, kiedy był on odbierany, że tak powiem, ze sklepu w 1985 roku. Numery na papierach zgadzają się z numerami tutaj na silniku, także wiadomo, że jest to oryginalny silnik. No, przeprowadziłem w nim remont generalny. Większość rzeczy jest oryginalnych w tym silniku, ale część jest współczesnych. Tak jak na przykład wał kupiłem współczesny, założony jest również nowy współczesny tłok, sworzeń zabezpieczenia i łożysko igiełkowe w główce korbowodu. No jeszcze tutaj oczywiście współczesny jest przewód wysokiego napięcia, fajka, świeca. Jeśli chodzi w zapłonie, zapłon jest seryjny, no to nowy jest przerywacz jedynie. A wszystko jest tutaj w tym silniku oryginalne. Gaźnik oryginalny od tego motoroweru od początku. Bardzo poszukiwana dzisiaj przez miłośników puszka szmerów ssania, filtr szmerów ssania tutaj taki właśnie w oryginalnym pomarańczowym kolorze, jaki był przy tym motorowerze od początku. Kop starter też jest oryginalny, dźwignia zmiany biegów. Cylinder też oryginalny z głowicą.
Tutaj wiadomo, wężyk i filterek to współczesna produkcja. Ok. Jak widać, nie wiem czy widać, ale lakier w tej motorynce to jest oryginalny lakier, jeszcze niezmieniany od początku, czyli tam od 84 roku, kiedy została ona wyprodukowana. Widać na nim drobne defekty, jak tutaj na przykład brak farby, jakieś zachlapania wynikające gdzieś tam z użytkowania, ktoś kiedyś chlapnął farbą. Ale zostawiłem go w oryginalnym kolorze, ponieważ uważam, że jeszcze nie jest on w aż takiej słabej kondycji, nie jest zardzewiały, bo był dobrze przechowywany i uznałem, że można ten lakier zostawić tutaj w tej motorynce. Motorynka została jedynie rozebrana na śrubki i polakierowana bezbarwnym lakierem przeze mnie. Tutaj ten, aby zabezpieczyć. Tutaj proszę zwrócić uwagę, widać defekty jakieś, tak? Tutaj braki lakieru poobdzierane, tutaj też troszkę widać braki jakieś gdzieś tam na lagach, tak? Na zbiorniku. Ale mi się tak podoba i zostanie w takim stanie, w jakim to jest. Naklejki na baku to są również oryginalne, nigdy nie zmieniane naklejki. Już troszkę też poobdzierane, poniszczone, ale jeszcze trzymające się i nawet z daleka wcale nie aż tak źle prezentujące się. Tutaj ta naklejka po prawej stronie zachowała się w lepszym stanie <laughs> od tej po lewej. No dobrze, to może teraz siedzenie. Siedzenie jest też oryginalne w tej motorynce, które było od początku. No, o dziwo zachowało się jak dla mnie w bardzo dobrym stanie. Jest jeszcze nawet w miarę miękkie. Tutaj z tyłu oryginalny napis Romet. Tutaj nic nie było obszywane, to jest jeszcze wszystko oryginalne. Gdzieś tam jakieś nitki powoli zaczynają wystawać, ale to jeszcze nie jest w takim stanie, żeby to wymieniać. Ciekawostką jest to, że zobaczcie, od dołu to siedzenie ma kolor taki żółto-zielony, to jest bardziej jakiś taki zielony kolor. Nie wiem, czy to dobrze widać, może jeszcze jakoś spróbuję lepiej pokazać to.
Takie też taki jeden z kolorów, w jakim były Romety wypuszczane. I z tego co wiem od mojego taty, to to jest oryginalne siedzenie, nie było ono zmieniane. No i mogę powiedzieć, że no co, wsadzili to, co mieli wtedy, tak? Nie ma tutaj żadnej filozofii w tym. Wszystkie plastiki tutaj to jest oryginał. Ten błotnik jest oryginał, jedynie musiałem tą zaślepkę dokupić, ale też jest oryginalna. Musiałem ją dokupić, ponieważ no tamta się zgubiła gdzieś. Tutaj widać Pegas rometowski. Ta blaszka tutaj od świateł i od rejestracji też jest oryginalna. Jak widać nie lakierowana nigdy, też jeszcze rdza. Klosz jest oryginalny też. Może nie wiem, zaraz zobaczymy, czy wyostrzy. O, widać Made in Poland. Pisze. Jeśli chodzi o rejestrację do tego motoroweru, to jest on zarejestrowany, mam do niego wszystkie papiery. Tylko rejestracja się gdzieś ułamała i właśnie jestem w trakcie dorabiania takiej oryginalnej zielonej tabliczki do tej motorynki, żeby ona miała taką jak kiedyś. No dobrze, to tutaj dalej. Tłumik jest też oryginalny, nieczyszczony. Widać. Z takimi różnymi tutaj, no po prostu brudny jest tłumik, tak? Od eksploatacji troszkę pordzewiały, ale zachowały się miejsca pod smarem, gdzie lakier jeszcze przetrwał w dobrym stanie, pod jakimś tutaj smarem z pyłem. Wprawne oko zauważy, że nie ma tutaj tak zwanego durszlaka, czyli tej osłony od tłumika, żeby nie parzyło po nogach. Właśnie zaraz wam pokażę. Mam ją tutaj. Mam tutaj oryginalne mocowanie, które urwało się ze starości, jak wyjąłem tłumik i przekładałem go na stole. Urwało się po prostu ze starości jakiś miesiąc temu. No i muszę to pospawać tutaj.
Lekko dotknąć, żeby tylko złapać i wtedy będzie można, tą osłonę akurat pomalowałem na czarno, będzie można tą osłonę tutaj dać, żeby było tak jak powinno być z tą osłoną. Kolanko też brudne wiecznie od tych zacieków tutaj z cylindra, czarne gdzieniegdzie, ale jest, trzyma się dobrze w miarę. Lampa przednia też jest oryginalna. Tutaj ta rameczka w chromie to jest też chrom cały oryginalny. Tu nic nie było zmieniane. Klosz pisze SI Piast. Też pisze Made in Poland. Jedyne co tutaj nie jest oryginalne, to ta zaślepka chińska, na którą ja też się nabrałem i kupiłem ją, ale każdy kto wie, każdy kto ma ją przy swojej lampie w Romecie wie, że ona nie pasuje, bo jest to beznadziejna chińszczyzna za jakieś grosze i muszę kupić oryginalną, która niestety swoje kosztuje, ale to gdzieś tam w przyszłości się kupi, żeby już skompletować. Instalację elektryczną w tym motorowerze położyłem nową. Zdjąłem, wyjąłem tą starą, położyłem na wzór oryginału, nowe kabelki, nowe końcówki, wszystko zaizolowane, porobione tak jak powinno być. I kupiłem takie peszcze samochodowe. Mi się wydaje, że nawet ładnie pasują tutaj do motorynki. Komponują się nawet ok. Jeśli chodzi o koła, to co? Koła są też oryginalne tutaj od tego motoroweru. Takie jak było od początku. Jedyne co, to zmieniane były dętki i opony, tak? Bo wiadomo, dla bezpieczeństwa, żeby to było tak jak wszystko powinno być, żeby nic nie strzeliło w trasie, to dla bezpieczeństwa nowe opony i dętki były założone. Tak samo w tylnym kole. Tutaj też tak samo koło oryginalne, trochę zaplute od tego tłumika, od tego tutaj, od tych takich, od tego oleju, bo on też mi już tutaj trochę przepuszcza ten tłumiczek o tutaj.
Ale tak samo oponka zmieniona i dętka zmieniona. Amortyzatory tył, oryginał, jeszcze nie czyściłem. Mam w planach wyczyścić zarówno lewy, jak i prawy. No tutaj też osłona, jak widać, niestety mi się złamała. I też jest to kolejna rzecz, którą chcę właśnie w przyszłości w tej motorynce dokupić, tutaj zmienić ją, żeby wiadomo, no tutaj tak powinno na łańcuch zachodzić, od góry zakrywać zębatkę, tak? No nie, niestety się złamała, no trudno, trzeba kupić drugą. Łańcuch jest już współczesny, tak samo z tyłu tarczka, z tyłu zębatka jest też współczesna, tak? I tak samo z przodu w silniku jeszcze ta zębatka zdawcza jest współczesna. Ale z takich ciekawostek też to jak czyściłem koła i bębny i tutaj te, na których są okładziny, no to okładziny są jeszcze oryginalne, niezmieniane od początku tego motoroweru. To mnie zdziwiło, no ale tak. Tak było właśnie. Tak samo z tego co wiem, to tutaj te nóżki są też niezmieniane. Prawa lepiej zachowana o wiele, a tutaj lewa. Odwróciłem ją, ponieważ z tej strony już jest to widać. Zjeżdżona, że tak to ujmę. I żeby się bardziej nie niszczyła, to obróciłem ją na drugą stronę. Kranik jest też oryginalny. Kierownica też oryginał. Oryginalny chrom, nie była chromowana. Tak samo tutaj klamka sprzęgła, to też jest oryginał. A tutaj z prawą klamką to jest taka historia, że mianowicie kiedyś tutaj była kiedyś oryginalny rolgaz przez parę lat, przez jakiś krótki czas, w każdym bądź razie jak tata na tym jeździł, ale potem to mu się rozwaliło i założył sobie rączkę od WS-ki. I ja powróciłem do tej rączki, która tutaj, no to nie jest oryginalna, ale no, w miarę dobrze się prezentuje. Tutaj jedynie ta klamka hamulca jest oryginalna. Linki wiadomo, współczesne.
Jeszcze jedno ujęcie, jak to się prezentuje. Z daleka nawet nie jest aż tak źle, jak mi się wydaje. Pokażę wam ją jeszcze dookoła. Obejdę. Zaraz postawię kamerę i zobaczymy, jak ona pali. Mam do niej wszystkie dokumenty, łącznie z fakturą zakupu. Ona jest zarejestrowana, tylko aby do niej dorobić rejestrację z tyłu i można jeździć. Dobra, teraz stawiam kamerę, spróbujemy ją odpalić. Jak widać, maszyna cyka, że tak to ujmę. Dla niektórych ten dźwięk może się wydawać dziwny, ale to przez to, że jest ta dziurka w tłumiku od mocowania. Zaraz ją zakryję. Tak powinno to chodzić. Jest o wiele ciszej, ale za to słychać o wiele bardziej pierścienie na tłoku. Coś tutaj się zbiera na deszcz powoli, dlatego chciałem wam pokazać szybko jeszcze, oj, trochę krzywo postawiłem ją, jak to pracuje. I zaraz będę zmykał do domu. Zaraz zobaczymy, czy nam światełka zagadają, że tak to ujmę, ponieważ jakieś przebicie mam na tych światełkach. Jeszcze muszę dopracować przełącznik. Zaraz zobaczymy. Jak zgaśnie, to trudno, chwila prawdy. O! Światełka działają. O, coś nam zgasło. Czy spróbujemy ją raz odpalić?
Leciutko zapaliła. Światełka pokażę, że działają. Oj, coś zaczyna padać. Muszę się powoli do domu zbierać. Tak samo z tyłu działają. Ja się już z wami żegnam. Żegnam się z wami i jeszcze światełka z motorynki. Do zobaczenia.